No ja jestem na tyłach biura, w tej chwili mam wywiad, wiesz, także skończę wywiad, za chwilę wejdę. No. Zbyszek Dobrosz, Festiwal Dwa Brzegi, jestem producentem festiwalu.
Czy ten festiwal to są tylko filmy, czy dużo, dużo więcej?
Oj, festiwal to jest, może przedstawiając się, nie podałem pełnej nazwy festiwalu, to jest Festiwal Filmu i Sztuki Dwa Brzegi. Kazimierz Dolny, Janowiec nad Wisłą, czyli to już poszerzamy jakby jeszcze o kolejną miejscowość festiwalu. Wszyscy w domyśle mówią, myślą o Kazimierzu Dolnym, ale też jest Janowiec.
Są te dwa brzegi.
Stąd Dwa Brzegi, tak oczywiście. No, tradycja festiwalowa tutaj w Kazimierzu to jest już w tej chwili chyba 23 albo 24 lata, a ja tutaj przy festiwalach filmowych jestem przy 22 już. I Dwa Brzegi to też wynik doświadczeń wcześniejszych, które pozyskałem. Tutaj był festiwal Lato Filmu, który no niestety musiał się przeprowadzić z różnych względów i po rocznej przerwie postanowiliśmy otworzyć imprezę filmową w Kazimierzu. Powołaliśmy Stowarzyszenie Dwa Brzegi i udało się. No. Udało się mimo to, że festiwal robią ludzie, którzy jakby pomysł festiwalu powstał między ludźmi, którzy nie mieli żadnego doświadczenia w produkcji filmowej, nie mieliśmy żadnych związków z telewizją, no w ogóle no pasjonaci, po prostu pasjonaci. No i tworząc program festiwalu, stwierdziliśmy, że to nie tylko będą filmy. Mamy piękne miejsce, Kazimierz, gdzie od lat jest znane jako kolonia artystyczna, gdzie są malarze, są muzycy, mieszkają w okolicy znani, jest wiele galerii właśnie, jest Muzeum Nadwiślańskie. No i ze wszystkimi się pomalutku dogadywaliśmy, uzgadnialiśmy. No i tak powstał program, który myślę, że zadowala wielu widzów, że są zadowoleni, widać to po frekwencji, widać to po tak zwanym, kolokwialnie mówiąc, głosowaniu nogami. No, przyjeżdża ich teraz coraz więcej. Może jedną cyfrą taką rzucę. No, od pierwszego festiwalu do obecnego 13, do 12, bo teraz jeszcze nie mamy jeszcze wyników jakichś tam cyfrowych. Ilość sprzedanych biletów zwiększyła się 600%. Myślę, że taka liczba, taka cyfra robi wrażenie.
Jakie plany najbliższe? Znaczy na pewno, żeby dobrze zrealizować obecny festiwal, bo domyślam się, że, znaczy wiadomo, że to pracujecie tak naprawdę 12 miesięcy, prawda? Nad tym.
No 12 miesięcy tak naprawdę pracuje tylko kilka osób, ponieważ no, budżet festiwalu od początku nie był za bogaty. No ale jakoś tam dajemy radę, z roku na rok było coraz lepiej.
Udawało się pozyskiwać pieniądze. Mówiąc o planach na przyszły rok, już o 14. festiwalu, mam nadzieję, że nie będę musiał mówić, że aby jakoś przeżyć, no bo niestety od kilku lat to do tego zmierza, że jest coraz trudniej pozyskać fundusze, coraz trudniej o sponsorów.
Mhm.
No to jest coraz mniej pieniędzy, no ale ta właśnie sprzedaż biletów, jakieś różne inne spotkania z pasjonatami sztuki filmowej i w ogóle sztuki, no, doprowadzają do tego, że jakieś tam się pieniądze w ostatniej chwili pozyskuje. No, 3 lata temu tak praktycznie festiwal już był oficjalnie odwołany. Była podjęta decyzja, uchwała stowarzyszenia, które to organizuje formalnie. No, ale ja się nie poddałem, znalazłem pieniądze i zrobiliśmy ten festiwal. I największym wydatkiem w naszym budżecie jest cała infrastruktura techniczna, właśnie budowania kin, przygotowanie sali kinowej jednej z naprawdę znakomitą techniką. Jedno kino na 900 osób, drugie kino na 300 osób. To trzeba przywieźć, zbudować. Te kina pracują 8 dni, rozbieramy, wywozimy. No to są duże koszty, ale jakby no, porównując budżety innych dużych festiwali w Polsce, to te festiwale dostają od miast, w których są, takie pieniądze, które za to byśmy już zrobili nasz festiwal, jeszcze by zostało. Tak, miasto nas wspiera, no może nie za dużymi kwotami jakby, ale wspiera nas poprzez jakieś nieodpłatne udostępnienie wszystkich terenów. Tutaj zdobyliśmy już tak duże zaufanie, że właściwie wszystko, co chcemy zrobić na terenie Kazimierza, to mam zgodę już nieformalną z góry, nawet on jeszcze nie wie, że burmistrz nawet nie wie jeszcze, co będzie, ale już mówi, że okej, róbcie, bo wiemy, że nic nie nami zrobicie, to tylko przysporzy miasto sławy, że będzie fajnie.
Cine, en el cine pequeño.
Koloryt.
Nie, no, pani guest manager. <laughs>
Goście chodzą i oglądają filmy, a wy macie teraz rzeczywiście dużo roboty też, prawda? Bo to jest...
Znaczy ja teraz właściwie chodzę, ja przed chwilą ja byłem, loda zjadłem, teraz spokój.
Już nie, aha. Aha, czyli już teraz już spokojnie.
Znaczy tutaj ekipa festiwalowa to jest w bardzo dużym procencie, to są ludzie, którzy pracują, z którymi pracujemy razem od pierwszego festiwalu. I właściwie przyjeżdżamy tutaj, nikt niczego praktycznie prawie że nie uzgadnia, tylko każdy przyjeżdża, wie co ma zrobić i po prostu to jest robione. No to jest, teraz ekipy przyjeżdżają, tylko mówią, meldują wykonanie zadania. Jesteśmy zrobione, przyjdź, zobacz, jest okej. Pierwszy festiwal, no to masakra była, to masakra. Ja przeliczyłem billing telefoniczny mój, w ciągu miesiąca 2000 połączeń ode mnie wyszło. Te papierowe billing jeszcze było. W drugą stronę myślę, że 2 razy tyle, czyli około 6000 rozmów telefonicznych w miesiącu.
Pasja nasza jest tak duża i zgranie zespołu jest tak mocne, że tylko właściwie nam trzeba tego wsparcia finansowego. No i druga rzecz, o której też zawsze mówię, że czasami mnie się pytają widzowie, znajomi, tam o kogoś, jak wam pomaga. Ja odpowiadam, nam nie przeszkadza. Powiem, że no dzisiaj, w tym roku, już w ubiegłym roku, przeprowadziłem bardzo wiele rozmów z potencjalnymi sponsorami. Zaczynają się, ja myślę, że już efekt, skala festiwalu, jego nasza ranga w Polsce, właściwie w Europie już nawet, powoduje to, że zaczynają się pojawiać filmy, na razie jeszcze może nie za duże, aczkolwiek znane, może nie za dużymi pieniędzmi, ale ten grosz do grosza to też jest istotne. No, dla mnie jest to bardzo ważne, że widzę, że zapracowaliśmy już na coś, że jesteśmy widziani, postrzegani fajnie i tu ludzie chcą przyjeżdżać.
Super. Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogłabyś ciszej?
<laughs>
Ja nie mogę ciszej.
Nie da się nawet nic nagrać, nie?
Proszę.
Ja do pana poczekam.
A, dobra.
A, to już, dobra.
To słuchaj, duże dzięki. W takim razie będę montował.
Dzięki.
Fantastycznie, duże dzięki.